Witam kochani, <clears throat> witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, chyba widzicie coś mniej więcej już w tytule. Ja się cofnę do listu najpierw do Filipian, pierwszy rozdział. Pierwszy rozdział 29. Gdyż wam dla Chrystusa zostało darowane to, że możecie nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. I tak więc cierpieć dla Niego. Pamiętajmy. I drugi rozdział i zaczniemy po raz tysięczny od piątego. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upiera się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. Kochani, jeszcze raz, on nie był dosłownie Bogiem, tylko Bóg był w nim, Bóg jest w nim. I tu chodzi o to, że mając Boga w sobie, on nie nadużywał, sam nie dysponował Bogiem tak jak chciał na prawo i lewo. Mocą Boga nie grzeszył. Pamiętacie, co mówił do szatana? Wszystko powiedział, to jest napisane, jest napisane. Zobaczcie, zrób z kamieni chleb. Czyli zrób to, co ty chcesz. To, co chce ci się jeść przecież, nie? Zrób sobie z kamieni chleb. Ale on nie nadużywał mocy Boga. On był zdany na Boga. Jeśli Bóg mi zrobi chleb z kamieni, to Bóg mi zrobi chleb z kamieni. Ja sam sobie tego nie zrobię. Na tym to polega. I siódemka. Lecz wyparł się samego siebie. Przyjął postać sługi, stał się podobny ludziom i okazawszy się z postawy człowiekiem. Uniżył się samego siebie. Prawda? I to jest to samo, co tutaj było przed chwileczką w 29. Gdyż wam dla Chrystusa zostało darowane to, że możecie nie tylko w Niego wierzyć, ale i cierpieć. Czyli to jest cierpienie. Jezus też wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi podobny ludziom. Czyli Mateusz 16, 24 wziął swój krzyż, prawda?
I zobaczcie ten werset. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, tak jak właśnie to czytaliśmy, i weźmie swój krzyż. Niechaj idzie za mną. Bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je. A kto utraciłby swoje życie dla mnie, odnajdzie je. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Co by człowiek mógł dać? A tutaj Jezus nam daje swoje życie. My nic nie możemy zrobić. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca z aniołami swymi, wtedy odda każdemu według uczynków jego. Kochani, o co chcę wam tu zwrócić uwagę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca. Kochani, nie robimy Jezusowi, Chrystusowi żadnej niesprawiedliwości, jeśli nazywamy Go człowiekiem. On sam o sobie tak mówi. Syn Człowieczy, on się przestał identyfikować jako Syn Boga, bo to jest też poniżeniem się. To było też poniżeniem się. Ja jestem już synem człowieka. Czytamy, jedynym pośrednikiem jest Syn. Jedynym pośrednikiem między nami, ludźmi, a Bogiem jest człowiek. Między nami, człowiekami, a Bogiem jest też człowiek. Bo jedyny pośrednik. I on sam siebie tu identyfikuje z Synem Człowieczym. Nie robimy mu żadnej niesprawiedliwości. Jeśli uważamy go za człowieka, on sam to robi. Absolutnie, kochani. Wers 26 jeszcze można wrócić z Mateusza. Mateusz 16, 26, albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swoje szkodę poniósł. Albo co człowiek da w zamian za duszę swoją. Co ja tu mogę do tego jeszcze dodać? Nie pamiętam, w którym to liście, ale właśnie Paweł napisał, to co chcesz zrobić od siebie. Ty chcesz wstąpić do piekieł, tak jakby to było od nas zależne, co my nie możemy tego zrobić, prawda? Nie pamiętam, w którym liście to Paweł pisał. Wszystko on dał przykład, poniósł śmierć, sprawiedliwy za niesprawiedliwy i mamy wziąć swój krzyż i naśladować go. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.